Debilu, co to miało być?
Wells zjebał, przebrał się w uniform November Charlie. Twój robot potem zjebał i trafił Wellsa. Nie wiem, czy żyje.
Żyje, ale mamy problem.
Co się stało?
Ostrzegałem, żeby go nie trafiać. Chip się uszkodził. Nie mamy nad nim kontroli.
Kurwa, trzeba było lepiej zaprogramować roboty. Będziesz w stanie odzyskać kontrolę?
Powinno mi się udać, ale trochę to zajmie. Postaraj się znaleźć November Charlie. Póki co jeżeli Wells z nimi będzie również jest celem.
Sam mam ich zaatakować.
Wymyśl coś. Ja pierdolę, wszystko na moich rękach. Jeżeli mówisz prawdę, to się prosisz o śmierć. Jakiś miesiąc temu porwał mnie współpracownik Sandersa, Frank Moteur. Wszczepili mi chip kontrolujący. Miałem was wysłać na zasadzkę. To czemu nam powiedziałeś, gdzie są porucznicy? Żeby zdobyć zaufanie. Najlepsze kłamstwa to te oparte na prawdzie. Póki co mam nad sobą kontrolę, ale Frank będzie próbował reaktywować chip. Nie mam zamiaru wracać pod jego kontrolę. Usuńcie to cholerstwo. Na jakiej podstawie mamy ci ufać? Powiedziałem wam, gdzie są trzej porucznicy. Czwartego porucznika nie ma, więc wysłałeś nas tutaj po nic. Miejsce nie jest przypadkowe. W Lesotho są obaj liderzy R M, a Mohalshouk to ten posterunek, który wcześniej napadł Frank. No i co w związku z tym? Po waszych atakach na poruczników liderzy R M podróżują pomiędzy posterunkami i powołują nowych poruczników. Ten posterunek jest na ich liście. Co robimy w takim razie? Jeżeli Harrison mówi prawdę, trzeba odwiedzić tamten posterunek. Jak tylko liderzy R M dowiedzą się, że jesteśmy w Lesotho, będą próbowali uciec. Póki co to może być jedyna szansa na odnalezienie tropu. A co robimy z Wellsem? Będzie ktoś w stanie usunąć ten chip. Odbyłem szkolenie medyczne za czasów S A S. Jeżeli w ich posterunku będą warunki, powinienem dać radę, ale to też trochę zajmie. No dobra, mamy cię na oku. Spróbuj odstawić coś głupiego, a cię likwidujemy od razu. Śmierć jest lepszą alternatywą niż kontrola Franka, także stoi. Stąd do Mohalshouk nie jest daleko. Ktoś z R M na pewno widział nasz desant i walkę z Sandersem. Na moje oko mamy jakieś dwadzieścia cztery godziny, zanim stąd uciekną, także ruchy. Więc Imperium ciebie wysłało. Szczerze mówiąc, nie mam siły na te ciągłe plany barona. Serio was nie lubi. Mówi się trudno. Ja jakoś nie płaczę za nim po ich odejściu. To my mieszkamy za darmo w jego głowach, on w naszych nie. No dobra, no to co się stało? Wczoraj miał być stracony nasz dawny kapitan Dima. Chyba go pamiętasz. Ta, pamiętam go. Dowiedział się o nowym porządku i nagle zostali zaatakowani. Nikt nie przeżył. Ciała Dimy nie odnaleźli, więc prawdopodobnie atakującym chodziło o jego uwolnienie. Mogę ci zagwarantować, że to nie byli nasi. Wiem, baron nie zostawia jeńców. Czekaj chwilę. Tak.
O, no proszę, sytuacja się zatem rozwija. Dzięki za info. O co chodzi? Baron Matrop Piła w dniu śmierci trafił na jakiegoś kowboja, że Nightmares, niewykluczone. Przedwczoraj nasi zaatakowali oddział Nightmares. Nie zdziwiłbym się, gdyby któryś z naszych przed śmiercią wydał lokalizację posterunku z dniu. Daj znać Blairowi, trzeba będzie iść do Jareda. Chyba się jego żołnierze trochę zapędzili, ale jakim cudem by trafili na piłę? Trzeba się tego dowiedzieć od Jareda. Także tak jak słyszeliście, był to jakiś kowboj. Jeden, ktoś z Nightmares. Jared nie jest na tyle głupi, by samodzielnie próbować naruszyć nowy porządek. Może ktoś z nim spiskuje? Drań z niego. Po pierwsze, nie mamy pewnych dowodów na taką współpracę. Po drugie, sami nie jesteśmy lepsi, więc kto to inny może być? Alfa Omega będzie szukała wieści. Póki co powiedziałem Szabli, by z Regiem się udali do bazy Nightmares. Skonfrontować Jareda? Tak. Zobaczymy, jak zareaguje. Kolejny mianowany. Gdzie teraz? Wróciłbym do Tabatseka. Mianujemy kogoś stamtąd i wyślemy w teren. Trzeba ponownie zająć stracone tereny. Prawda, od czasu ataku November Charlie nasze wpływy bardzo mocno opadły. I wypadałoby się dowiedzieć, co się dzieje z innymi organizacjami. I w końcu zająć się Frankiem. Przez November Charlie aż o nim zapomniałem. Chwała R M. Chwała R M. Odchu, znaczy wielebni. Godzinę temu nasi ludzie zauważyli czterech spadochroniarzy w Mekaling. No i co w związku z tym? Ludzie lubią sobie skakać na spadochronach. Znajdźcie ich. I oni uniformy November Charlie. Że kurwa co o, o, czterech. Skąd oni tak szybko załatwili dwóch nowych członków? Będę musiał się skontaktować z naszą wtyką w F B I. To przecież niemożliwe. Żołnierzu, idź przygotuj oddział do zwiadu i obrony. Tak jest. Co tu się kurwa dzieje? Nie mam pojęcia, ale nasi na pewno nie wygrają z nimi. Trzeba spieprzać, ale jak to zrobić tak, żeby nasi nie zauważyli? Coś wymyślimy. Słuchałem, jak teraz rozmawiają, a jednak, tchórze z nich. Jeżeli November Charlie ma tu być, to i tak trzeba z nimi walczyć. Ale za co? Za nich. Nie ma mowy. Za przeżycie. Jak się rozprawimy z November Charlie, zrobimy z wielebnymi porządek. Dobry plan. Co jest? Przybyli. Tutaj jest ten posterunek. Widziałem, jak jakiś strażnik uciekł z pozycji. Można potwierdzić obecność R M. Oprócz tego wiemy coś jeszcze? Panowie. Wygraliśmy fortunę. Co tam znalazłeś? Informacje o pobycie liderów R M, nie tyle informacje, co ich samych. Są tutaj. No nie wierzę. Wells, masz dzisiaj szczęście. Harverze. Ronie. Szykujcie się na wpierdol.